Nasze barwy narodowe, biel i czerwień, stanowią obok godła zewnętrzną oznakę wolnego i niepodległego bytu państwa. Reprezentują imię Polski na zewnątrz. Łączą Polaków w kraju i na obczyźnie. Otaczane szacunkiem i miłością, mocno zrosły się z naszym życiem. Mimo iż mogłoby się wydawać, że biel i czerwień towarzyszy Polakom od niemal od zarania państwa polskiego, to jednak jest to prawdą tylko w odniesieniu do samych barw, ściśle związanych z piastowskim herbem, który stał się potem godłem całego państwa. Biało-czerwona pojawiła się dopiero w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku, kiedy uchwałą powstańczego Sejmu przyjęto taki właśnie wygląd flagi państwowej. Biało-czerwone barwy zostały przyjęte w związku z barwami godła przedrozbiorowej Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Zarówno biały, biały polski orzeł, jak i biały znak litewskiej pogoni umieszczone zostały na czerwonym tle. Z czasem biel i czerwień zaczęto wiązać z określoną symboliką historii Polski. Czerwień oznacza zazwyczaj krew. Biel jest symbolem niewinności. Obecnie barwy narodowe flagi określa artykuł dwudziesty ósmy ustęp drugi Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej z dnia drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Biało-czerwone flagi towarzyszą nam coraz częściej. Zgodnie ze wspomnianą ustawą flagi narodowej może używać każdy, jeśli otacza barwy narodowe należytą czcią i szacunkiem. O tym, że flaga symbolizuje państwo i naród, nas, żołnierzy, nie trzeba przekonywać. Siły Zbrojne Rzeczpospolitej Polskiej doskonale rozumieją rolę i znaczenie biało-czerwonej flagi. Towarzyszy ona państwu polskiemu w wiel-, w wielu chwilach przyjemnych i wesołych, ale także w tych momentach najtrudniejszych.
Właśnie w ten deszczowy dzień, w sercu Łomży, spotykamy się, aby uczcić dwieście dwudziestą drugą rocznicę Konstytucji, pierwszej konstytucji w Europie, drugiej na świecie. Aby dziś oddać cześć, honor autorom tejże konstytucji. To rzadki wypadek w historii naszego kraju, że konstytucja trzeciego maja została uchwalona nie w walce, a w zgodzie. I dziś myślę, że można, biorąc przykład z naszych pradziadów, z naszych dziadków i ojców, którzy poświęcili całą swoją wiedzę, determinację, wolę zgody, aby o taką zgodę dzisiaj w całej Rzeczpospolitej, jak również w naszej ukochanej Łomży, o taką zgodę apelować. Albowiem zgoda buduje. Zgoda daje nam szansę na lepszą przyszłość.